Komputerowe triki, odcinek siedemnasty, podstawowe formuły w Excelu, część pierwsza. W dzisiejszym odcinku przedstawię działanie pięciu najbardziej podstawowych funkcji w Excelu, a będą to kolejno funkcja suma, średnia, zliczanie czy też ile liczb, maksimum i minimum. Zacznijmy zatem od sumy. W pierwszej tabeli mamy przedstawioną listę produktów, ich cenę oraz ilość. Wartość jest oczywiście wyliczana jako iloczyn ceny oraz ilości. Teraz będziemy chcieli sumować wartości wszystkich naszych zakupów. Możemy to zrobić w następujący sposób. Przechodzimy do zakładki formuły i klikamy na autosumowanie. Możemy też rozwinąć tą opcję i z listy wybrać sumę. W tym wypadku Excel poprawnie zdefiniował nam zakres wartości i w ten sposób wyliczył nam prawidłowo sumę wszystkich tych naszych wartości. To samo możemy osiągnąć poprzez ręczne wpisanie tej funkcji, to znaczy skasuję to, co wpisaliśmy, yy, wprowadziliśmy do tej pory i wpisuję się równa się suma, otwieram nawias, następnie zaznaczam zakres, akceptuję enterem, mamy dokładnie ten sam wynik. W drugim przypadku będziemy chcieli zliczyć mm, akcje pięciu różnych firm w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Możemy to zrobić w ten sam sposób. Ustawiam się na okienku, które chcę zliczyć e, naszą sumę i wybieram autosumowanie. Tym razem Excel poinformował nas, yy, znaczy no nie poinformował, ale zaznaczył również datę, z której, która nie jest częścią naszego ciągu. To znaczy nie chcemy, żeby ta data była wliczona do naszych wartości. Dlatego edytuję nieco nasz zakres i akceptuję Enterem. Taką funkcję mogę w tym momencie przeciągnąć. Tutaj Excel informuje nas jeszcze, że formuła w tej komórce odwołuje się do zakresu, do którego przylega dodatkowa liczba. No ale w tym wypadku tą dodatkową liczbą jest nasza data, więc należy uważać na, na takie niuanse. Oczywiście w ten sam sposób możemy sobie wpisać sumę z ręki, po prostu z klawiatury i wtedy sami sobie zaznaczymy odpowiedni zakres. Excel nadal będzie nas informował, że do tej komórki przylega jakaś inna, jakaś inna liczba i że no, będzie chciał automatycznie poprawić ten zakres. My możemy w tym wypadku to zignorować. Wystarczy sobie rozwinąć tą listę i wybieramy opcję ignoruj błąd. W ten sposób już żaden komunikat nie będzie wyskakiwać. Tak samo oczywiście możemy sumować wartości nie będące ułożone w jednej kolumnie, tylko na przykład w jednym wierszu. Mogę tu również użyć autosumowania. W tym wypadku będę musiał jeszcze poprawić tą datę i w tym momencie wszystko działa, bądź wpisać wartość z ręki i zaznaczyć ręcznie nasz zakres. Taką funkcję również mogę przeciągnąć. No i tutaj również należy zignorować ten błąd, gdyż jeden wart- jedna wartość z naszego ciągu nie jest, nie jest wartością, którą chcemy sumować.
Przejdźmy zatem do funkcji średnia. Podobnie jak w poprzednim przypadku możemy ją wyliczyć, używając zakładki formuły autosumowania, wybierając oczywiście odpowiednią opcję. W tym przypadku opcja średnia. Poprawmy jeszcze zakres naszego, naszej funkcji i zaakceptujmy to Enterem. Tutaj powiedzmy wpiszę średnią z, z klawiatury, zaznaczę odpowiedni zakres i zaakceptuję Enterem. Natomiast tutaj przekopiuję tą funkcję skrótem klawiszowym kontrol C, kontrol V i już funkcję średnią mamy użytą we wszystkich trzech przypadkach. Natomiast tylko w jednym z nich średnia została policzona prawidłowo. I jest to oczywiście przypadek drugi. Różnica ta polega na tym, że produkt piąty, jak już zapewne się domyślacie, jest inaczej zapisany w każdym z tych trzech przypadków. Pusta komórka oraz komórka, w której mamy wprowadzany tekst, nie jest liczona jako część tego naszego ciągu. To znaczy, Excel co prawda wyliczył tutaj średnią, ale wyliczył ją tak naprawdę z dziewięciu wartości, czyli z tych tutaj oraz tych tutaj. I z nich została wyciągnięta średnia. Jeżeli sobie spojrzymy na dół Excela, na pasku możemy zobaczyć, że średnia faktycznie tych dziewięciu znaków wynosi trzynaście przecinek dwa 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 dwa, czyli dwa w okresie. Natomiast inaczej troszeczkę sprawa wygląda w tym środkowym przykładzie, dlatego że tutaj faktycznie średnia jest wyciągnięta z dziesięciu produktów. Jeżeli sobie zaznaczymy te produkty, to zobaczymy, że ta średnia faktycznie się różni. Podobnie sprawa ma się z pustymi komórkami. Puste komórki również nie są liczone przez Excel jako cyfry. Podobnie oczywiście średnią możemy wyliczyć w pozostałych przypadkach. Jeżeli wpisujemy z klawiatury, zaznaczamy sobie odpowiednio zakres, przeciągamy go. Excel oczywiście, tak jak w poprzednim przypadku, w przypadku sumy, poinformuje nas o tym, że do naszego ciągu przylegają jeszcze jakieś dodatkowe cyfry, no ale jest to rok w tym przypadku, więc po prostu zignorujemy ten błąd. Podobnie możemy zrobić tutaj, może użyjmy tym razem autosumowania. Oczywiście datę nie chcemy w naszym ciągu. Akceptujemy to, przeciągamy. Błąd możemy zignorować, tak jak w poprzednim przypadku. I średnią w zasadzie mamy już wyliczoną dla każdej z naszych kolumn, czy też każdego z naszych wierszy. Zajmijmy się teraz funkcją ile liczb. Powiedzmy, że będziemy chcieli wyliczyć, ile różnych produktów kupił klient pierwszy, jak i klient drugi. Nie interesuje nas, ile w sumie kupił produktów, bo kupiło na przykład osiem sztuk produktu numer jeden, dwie sztuki produktu numer trzy i tak dalej, i tak dalej. Tylko chcemy wiedzieć, ile po prostu różnych produktów z naszego asortymentu on zakupił. I do tego właśnie służy funkcja ile liczb. Wpisuję z klawiatury ile i zobaczcie, że teraz Excel podpowiada mi, jakich funkcji mogę użyć. Ile liczb, ile niepustych lub ile wierszy. W tym wypadku akurat każda z tych opcji zadziała, no ale skupmy się na razie na tej pierwszej, czyli ile liczb.
Wybieram tą funkcję i zaznaczam zakres, którego chcę zliczyć. Wyskoczyło mi jedenaście. No to sprawdźmy, czy jest to prawidłowa odpowiedź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. A więc wszystko zostało poprawnie zliczone. Oczywiście tego, to samo mogę zrobić z zakładki formuły, wybierając autosumowanie i opcję zliczanie. Tutaj jeszcze źle zostanie zaznaczony zakres, z tego samego powodu, dla którego wcześniej przy średniej był źle zaznaczany, więc musimy go powiększyć i akceptujemy to Enterem. Drugi klient również kupił jedenaście produktów, ale jeżeli wywalimy stąd jeszcze jakąś cyfrę, zobaczcie, że ta funkcja automatycznie nam się zliczy. W tym wypadku nie możemy zapisać tych produktów jako zero, dlatego że funkcja ta zlicza liczby. No a zero, jak już dowiedzieliśmy się wcześniej, jest uznawane przez Excel za liczbę, co jest całkowicie zrozumiałe. Jeżeli wpiszemy gdzieś zero, to ono również zostanie doliczone do naszej wartości. Więc akurat w tym wypadku trzeba pamiętać, żeby tego zera nie dodawać. Oczywiście można to potem rozwiązać innymi funkcjami, żeby takie zero nie było liczone do, do naszej sumy, no ale tym się zajmiemy innym razem. Na razie poznajemy te najprostsze funkcje. Pozostała nam do omówienia funkcja maksimum oraz minimum. Funkcję maksimum możemy skrótowo zapisać z klawiatury jako max, po czym zaznaczamy odpowiednią funkcję. Funkcja ta wyciąga największy wyraz z naszego ciągu. W tym wypadku jest to dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to produkt trzynasty. Tą samą funkcję możemy oczywiście wprowadzić z zakładki formuły. Wybieramy autosumowanie, następnie maksimum. Tylko trzeba to zrobić oczywiście bez znaku równa się i wtedy wszystko zadziała. Akceptujemy to Enterem. W przypadku klienta drugiego największa wartość to dziewięćdziesiąt dwa i mają produkt dwunasty. Funkcję minimum używamy analogicznie. Możemy ją wpisać z klawiatury jako min. Zaznaczamy zakres i najmniejszy wyraz ciągu w tym wypadku to szesnaście, produkt ósmy. Możemy również przeciągnąć taką funkcję. I tutaj produkt trzynasty ma wartość sześć i jest to najmniejszy wyraz naszego ciągu. Tym razem wyszedł nieco dłuższy odcinek niż zazwyczaj, no ale są to naprawdę podstawy, jeżeli chodzi o używanie funkcji w Excelu. I w kolejnych odcinkach również skupimy się właśnie na tych podstawowych funkcjach. Dziękuję za uwagę. W następnym odcinku podstawowe formuły w Excelu, część druga.